Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Teraz będziemy mówić o czakrze serca, która również jest czakrą dualną. Eee, I co? Przechodzimy dalej. Czakra serca jest odpowiedzialna za serce, grasicę, układ krążenia. Odpowiedzialna jest za różne choroby serca, układu krążenia również. Tak, także to jest przednia czakra. Tylna czakra jest odpowiedzialna za płuca, serce i grasicę. I odpowiedzialna jest za choroby płuc. Także jeżeli coś Tobie świta, że to jest coś dla Ciebie, możesz zawsze napisać do nas i e, poprosić o pomoc, jakąś poradę. E, wejdź na czarodoro kropka p l e, lub dołącz do nas na Facebooku. E, i, i co? I miej to, co Ty chcesz, aczkolwiek możemy Ci pomóc odzyskać zdrowie, jeżeli będzie Cię to interesować. E, możesz do nas napisać i mm, możesz przyjść na jakąś naszą sesję terapeutyczną e, i, i co? I mieć wspaniały dzień. Następna czakra to czakra gardła. Także zapraszam Cię, tutaj gdzieś się też pojawi e, nagranie e, i do zobaczenia w następnym filmie.